Panie profesorze, panie przewodniczący, zacne grono profesorskie, panie, panowie, drodzy państwo. Otóż pierwszego maja w tym roku mija dwadzieścia lat wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. W związku z tym postanowiliśmy dziś, na dzisiejszym sympozjum przygotować referat dotyczący zmian, jakie to zmiany w polskim mleczarstwie nastąpiły. Oczywiście najtrudniejszym wyzwaniem było dobór, dobór odpowiednich wskaźników po to, żebym mógł Państwu w bardzo skoncentrowanej formie pokazać, jakie te zmiany były, a były one ogromne. No i jedziemy. Mleczarstwo, skup mleka. Zaczynaliśmy od siedmiu osiem miliardy, miliardów litrów. Ten rok, to są moje szacunki, szacuję dwanaście sześćset trzydzieści, czyli ponad prawie sześćdziesiąt dwa procent więcej. Ale w tym miejscu muszę dodać, że w Polsce kupowaliśmy już dużo więcej mleka. W roku osiemdziesiątym dziewiątym skup mleka wyniósł prawie jedenaście i pół miliarda litrów. jedenaście czterysta był z kawałkiem. Mówię dlatego o tym, żeby udowodnić i pokazać Państwu, jak czuła jest produkcja mleka na pewne niestabilne zachowania rynków czy polityki. Otóż po zmianach ustrojowych tąpnęło tak, że od razu w kolejnym roku ta produkcja i skup się zmniejszyły o dwa miliardy, aż doszło do krańcowego sześć jeden. Kolejne lata był ten wzrost i teraz uwaga, jedenaście czterysta przekroczyliśmy w roku dwa tysiące osiemnastym, czyli po ilu latach? Po dwudziestu dziewięciu latach dopiero doszliśmy do tego poziomu skupu z roku osiemdziesiątego dziewiątego. Czyli to udowadnia, jak ogromnie czuła jest produkcja mleka na zmiany. Bo faktycznie tyle lat było potrzeba, bo wtedy w tym dopiero osiemnastym roku przekroczyliśmy poziom skupu z roku osiemdziesiątego dziewiątego. Tu ja mówię o dostawcach. Pani doktor przede mną wielu mówiło o producentach. Otóż tak, na dwa tysiące czwarty rok było trzysta pięćdziesiąt siedem czynnych rolników, którzy sprzedawali mleko. dwa tysiące trzeci szacuje Tak, tak, oczywiście. dwa tysiące dwudziesty trzeci nie ma takich konkretnych danych. Szacuję, że może to być dziewięćdziesiąt tysięcy, chociaż wielu kolegów ze mną się nie zgadza, między innymi pan redaktor Wróblewski, ale i prezydent Steckiewicz, i chyba mają rację, że jest mniej, że jest mniej, że jest mniej. Udowadnia to się między innymi na podstawie tego, że w wielu tych największych firmach, jak Mlekpol, no ta liczba dostawców spadła bardzo. Ale również przypomnę młodzieży tu siedzącej, że w tym roku osiemdziesiątym dziewiątym mieliśmy wtedy milion dwieście polskich producentów, dostawców mleka. Czyli tu koncentracja nastąpiła ogromna. Jak Państwo widzicie zdjęcie takie, oczywiście w dwa tysiące czwartym roku pewnie nie było już niewiele, że ktoś tam ręcznie doił krówkę na pastwisku, ale to tak historycznie. Dzisiaj jest to oczywiście dój mechaniczny. Ciekawostka taka, dwie firmy w Polsce sprzedają roboty, to jest Delaval i Lely. Nie bardzo o nich mogłem wydobyć wieści, ale jedni i drudzy się tak szczypali, mówiąc po młodzieżowemu, ale wynika z tego, że na koniec tego roku w gospodarstwach polskich producentów mleka jest około tysiąc sto robotów zainstalowanych, czyli robot tej części miejskiej, która nie odwiedzała wsi, mówię, że to jest urządzenie takie, że krowa wchodzi, doi się sama dwa, trzy razy, a może nawet cztery razy więcej. Nie wiem, czy pan senator ma, ma roboty, to może powiedzieć. Ale tak to już dzisiaj jest. No cena skupu oczywiście tutaj trochę jest zaciemnienie, no bo dwudziesty trzeci rok to jest rok ogromnego kryzysu, szanowni państwo. Ja myślę, że on się długo nie powtórzy, tak jak i długo nie powtórzy się rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Takiego roku nie było od, podejrzewam, czasów, jak po wojnie ukształtowała się polityka państwa polskiego, bo nie było. Natomiast no, rok ubiegły zdecydowanie tąpnęło. Przypomnę, że ta cena w roku ubiegłym dwadzieścia dwa, bo to już jest twarda cena, wyniosła trzy dwadzieścia jeden. Rok bieżący, są to moje szacunki, nie powinienem się chyba wiele pomylić, szacuję, że to może być dwa zero osiem, ale oczywiście w stosunku do dwa cztery to jest prawie dwa i pół raza więcej. Skup mleka na jednego dostawcę, jak Państwo widzicie, nastąpiła ogromna koncentracja, prawie sześciu i półkrotnie ten skup mleka się zwiększył. Oczywiście przed... O cholera, przepraszam za słowo. E, przez to się i oczywiście e, no, koszty w spółdzielniach zmniejszyły. No, zapłata za mleko oczywiście ona wynika raz z ceny, raz z ilości. Rok ten bieżący szacuję, że to będzie no, ponad dwadzieścia sześć miliardów, rok ubiegły no było dwadzieścia osiem z kawałkiem ze względu na bardzo wysoką cenę, ale nawet ten rok to jest prawie cztery razy cena wyższa. Jak się zmieniało w produkcji artykułów mleczarskich? Mleko płynne, Państwo widzicie, dwa miliardy prawie sto, dwudziesty trzeci rok trzy miliardy czterysta pięćdziesiąt, czyli prawie sto sześćdziesiąt sześć procent wzrost. Napoje fermentowane osiemset czterdzieści pięć, dwa cztery, czterysta sześćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt procent dynamika, czyli o osiemdziesiąt procent więcej, jogurty podobnie. Mleko i śmietana skondensowane, tu nastąpił, nie wiem dlaczego, ale delikatny, jak Państwo widzicie, spadek. Co prawda mamy jedną firmę praktycznie, co ten produkt produkuje, no i pewnie inne, które też miały niewielką produkcję, obniżyły. Śmietana, śmietanka, tu wzrost podobny jak w poprzednich latach, ponad sześćdziesiąt sześć procent, czyli około siedemdziesiąt procent można powiedzieć. Mleko w proszku. Polska jest dużym producentem mleka w proszku, trzydzieści procent przyrost. Oczywiście mniej produkujemy mleka pełnego, zdecydowana ilość to jest mleko odtłuszczone. No i tutaj ten wskaźnik wzrostu no jest też niemały, ponad trzydzieści trzy procent, sto trzydzieści. Sery dojrzewające. Tu jest sukces ogromny. Spójrzcie Państwo, dwieście dziewiętnaście, czterysta dwadzieścia, czyli praktycznie dwa razy tyle. Oczywiście w tamtych czasach generalnie tych serów, jeśli chodzi o jako-, jakość, też pewnie była troszkę inna. W tej chwili te sery są wyśmienitej jakości, ale również różnoraka ta produkcja, bo na sympozjum, ja powołam się na prezesa Sapińskiego, szesnastego grudnia, tak panie redaktorze, byliśmy na tym sympozjum, prezes Sapiński powiedział, że tylko jego firma daje na rynek ponad tysiąc osiemset różnego rodzaju produktów. Czyli to też świadczy o tym, jak ta produkcja została zwiększana, jak dostosowywana w stosunku do potrzeb konsumentów. No i w twarogach, w twarogach oczywiście Polska jest absolutnym mistrzem świata. Od wielu, wielu lat ten przyrost jest niewielki, ale jest, ale proszę zwróćcie Państwo uwagę, z niecałych trzystu tysięcy, pięćset, myślę, dwadzieścia osiem, pięćset trzydzieści tysięcy, takim powinna zakończyć się wynikiem, bo oczywiście rok mamy skończony, ale pod koniec stycznia będą pierwsze wstępne dane. Sery topione, no tu niewielki wzrost w Polsce, jakiś nie ma też bardzo dużych tradycji jedzenia serów topionych. Masło, dość pokaźny wzrost, niecałe sto osiemdziesiąt tysięcy, dwieście siedemdziesiąt prawie, rok, który minął, dynamika ponad sto pięćdziesiąt procent. Spożycie artykułów mleczarskich w przeliczeniu na mleko bez masła, ono rośnie, ale oczywiście jeszcze odstępujemy no, zdecydowanie od tych krajów bogatszych, tu tych dawnych zachodnich, jak mówiliśmy, ale myślę, że i kwestia również lepszego, efektywniejszego wykorzystania funduszu promocji, chociażby poprzez targi, na które od dwóch lat nie dostajemy wsparcia, no, spowodowałaby pewnie, nie jestem przekonany, delikatny wzrost również spożycia. Wartość sprzedaży to jest bardzo ważne, dwa cztery, oczywiście to wynika ze skupu mleka, ceny produktów, ale tu jest wzrost ogromny, piętnaście i pół miliarda, pięćdziesiąt sześć miniony rok, ale oczywiście też trochę w błąd wprowadza, bo najlepszy rok dwa dwadzieścia dwa wartość sprzedaży wyniosła ponad pięćdziesiąt dziewięć miliardów złotych wobec roku jeszcze wcześniejszego czterdzieści miliardów przecinek pięć, czyli rok dwa dwadzieścia dwa odnotował wartość sprzedaży wyższą prawie o pięćdziesiąt procent, tak jak powiedziałem, to był kapitalny rok. Jeśli chodzi o rentowność, mleczarstwo no zawsze pracowało na niewielkiej rentowności, nawet porównanie tu no w błąd wprowadza ten trzeci, ten kryzys, ale rok bardzo dobry, dwadzieścia dwa, to było też dwa trzydzieści pięć, to są już twarde dane. Oczywiście półrocza są ciekawe, bo w pierwszym półroczu dwadzieścia dwa rentowność wyniosła dokładnie pięć dwadzieścia osiem, natomiast rentowność w pierwszym półroczu dwadzieścia trzy już zero zero pięć setna, ale na minusie, co świadczy, jak wcześniej mówiłem, o ogromnym kryzysie, jaki dotknął polskie mleczarstwo. Oczywiście Czy była szansa ewentualnie złagodzenia tego kryzysu? Myślę, że było. Ale skończę jeszcze, bo była też mowa o eksporcie. Eksport prawie, znaczy rok ubiegły tak by to było, ponad sześciokrotnie był wzrost, bo w tym roku no, szacujemy, że ten eksport będzie około dwieście milionów niższy, czyli trzy pięćset pięćdziesiąt, trzy sześćset, rok ubiegły było to około trzy siedemset, co daje około e, wzrost sześciokrotny, co jest ogromnym sukcesem polskiego mleczarstwa. E, czy w kryzysie, oczywiście saldo, chcę powiedzieć, zawsze e, polskie mleczarstwo w eksporcie miało dodatnie, także ono rosło. W tym roku będzie delikatnie mniejsze, ale również wskaźnikowo to bardzo dużo. Wracam do kryzysu i roku ubiegłego. Otóż, drodzy Państwo, to się trochę przekłada, jakby powtórzyły się lata, no bo muszę powiedzieć, co w międzyczasie tego dwudziestolecia się wydarzyło. No, wydarzyły się te najistotniejsze rzeczy, które Państwu w miarę skoncentrowany sposób przedstawiłem na wskaźnikach, czyli wzrost skupu o sześćdziesiąt procent, ponad sześćdziesiąt procent praktycznie, no poza mlekiem w proszku i skondensowanym, wzrost każdego rodzaju produktu, wzrost przychodów, wzrost eksportu. Ale oczywiście mieliśmy taki rok dwa piętnaście, trzydziestego pierwszego marca roku dwa piętnaście skończyło się kwotowanie. Różne poglądy były na temat tego kwotowania, czy ono powinno być dalej, czy nie. Natomiast ja będę teraz mówił o faktach i o liczbach. I o liczbach czy cyfrach. Otóż, tak jak powiedziałem wcześniej, na koniec roku kwotowego, bo to wszystko było w agencji zapisane, było sto czterdzieści pięć tysięcy czynnych rolników, ale w międzyczasie, o tym mało kto wie, też nie bardzo chętnie politycy o tym mówią, a mamy dwóch znakomitych na sali polityków. Jak pamięta ktoś z Państwa, ile razy przekroczone były kwoty? Ile razy płacili polscy rolnicy kary? No nie będę robił. Cztery razy. Cztery razy. Od razu praktycznie w drugim roku, bo jak wiecie, rozliczanie roku kwotowego nie było kalendarzowego. Zaczęło się pierwszego maja, skończyło trzydziestego pierwszego marca roku dwa pięć i tu w ramach kwot się rolnicy zmieścili. Ale już dwa pięć sześć sto trzydzieści osiem tysięcy rolników, sto trzydzieści osiem tysięcy, powtarzam, przekroczyło swoje kwoty. Przekroczyło swoje kwoty. Ale żeby być sprawiedliwym, to powiem tak. trzydzieści dwa tysiące przekroczyło ponad pięć tysięcy, natomiast sto dwa tysiące poniżej pięciu, czyli ta skala się różnie rozłożyła. I później było dwa dwanaście trzynaście, dwa trzynaście czternaście i dwa czternaście piętnaście. Ostatni rok poziom wykorzystania kwoty mlecznej wyniósł sto pięć procent osiemdziesiąt siedem setnych. Mówię z pamięci i patrzę w stronę profesora zacnego Zygmunta, bo nieraz mi nie wierzy, że cytuję cyfry, liczby z pamięci, a ja cytuję i możecie to sprawdzić. sto pięć osiemdziesiąt siedem setnych, mógłbym powiedzieć około stu sześciu, ale ktoś powie, że nie jestem precyzyjny. I teraz jak to się przełożyło? Łącznie, together, polscy rolnicy zapłacili miliard sto pięćdziesiąt milionów złotych kar. Drodzy Państwo, to nie jest mała kwota. To nie jest mała kwota. Dlatego też niełatwo. Proszę? No, <laughs> mogli, mogli w sanatorium. Także raz mówię o tym, że po okresie kwotowania i pan senator, i tych sto czterdzieści tysięcy rolników, których zostało przy produkcji jako czynni dostawcy, no wchodzili w nową perspektywę, no mniej konkurencyjni wobec krajów tych, gdzie nie płacono takich kar. Te kary zapłacono. I jeszcze raz podkreślam, że to się no, przewijało i w wystąpieniu pana ministra Ardanowskiego, ale i pana senatora, ale i w większości profesora Babuchowskiego, no bo pięknie zdiagnozowała pani doktor zagrożenia, szanse, ale tylko o jednej się odniosę, bo tam, bo to była ankieta rolnicy, tak? Niesłusznie obawiają się niekontrolowanego importu mleka. On jest, pani doktor i szanowni państwo, niewielki. To jest albo półtora procent, albo jeden dwa. Za ten rok więcej nie będzie. Także te inne obawy, natomiast tutaj byłem zdziwiony, że ale to pewnie, pewnie regionalnie gdzieś tam słyszą, że gdzieś cysterny jeżdżą. Także tak to wygląda.
Czyli produkcja mleka nie jest prosta, nie jest łatwa i należy naprawdę dopieszczać producenta mleka jak żonę, kochankę, dziewczynę w sposób oczywisty. W sposób oczywisty, bo jeśli wyjdą z tej produkcji, to nie wrócą, a jak wrócą z poziomem produkcji, co Państwu udowodniłem, po trzydziestu prawie latach. Nie mówiąc, że oczywiście, bo to i w badaniach pani doktor wynikło, no brak sukcesji, mimo że są warunki, jest gospodarstwo, są krowy, jest mechanizacja, on młody mówi nie chce, no i co nam? E, spółdzielnie mleczarskie, tu no muszę to powiedzieć, że na tej sali nie jest tajemnicą, że polskie mleczarstwo stoi spółdzielczością. To spółdzielnie mleczarskie mają około osiemdziesiąt pięć procent rynku. No i jedna firma polska, prywatna, która jest niezwykle zacna, mówię o Polmleku. Polmlek dzisiaj jest to ta firma, która faktycznie na rynku jest bardzo licząca. Mamy, jakby nie liczyć, pana Jana Dworniaka nie widzę, bo ja to trochę za nim podaję. Jest? A jest, jest. Ale i Jan liczył, i ja liczyłem. Nie da się więcej, drodzy Państwo, na dzisiaj policzyć, znaleźć jak dziewięćdziesiąt aktywnych spółdzielni mleczarskich, ale z góry muszę dodać, w tym już jest piętnaście w likwidacji. Także powinienem napisać, że siedemdziesiąt pięć. E, wnioski, no one są oczywiste, szybciutko. Skup mleka wzrósł ponad sześćdziesiąt procent, liczba dostawców spadła około siedemdziesiąt pięć procent, cena skupu wzrosła prawie dwuipółkrotnie, nastąpiła ogromna koncentracja spółdzielni, e, wzrosło spożycie produktów, nie aż tak, ale półtorakrotnie w tym okresie, ponad trzyipółkrotnie wzrosły przychody, prawie sześciokrotnie wzrosła wartość eksportu, ponad trzyipółkrotnie saldo. Widzicie Państwo tu zielone euro, tak się ładnie sprzedaje. Prawie dwukrotnie wzrosła produkcja serów dojrzewających i twarogów oraz napojów fermentowanych.
Panie prezesie, mam jeszcze jedno pytanie.
Tak.
Wojciechowicz w cenie osiemdziesiąt sześć groszy w dwa tysiące czwartym roku.
Tak.
Jaka była siła nabywcza tych osiemdziesięciu sześciu groszy wtedy i tych dwóch złotych osiem w dwa tysiące.
Osiem. No tak. No.
I, i po drugie, jaka była inflacja od, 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 od dwa tysiące czwartego roku?
No to wartość oczywiście była, siła była wyższa, no bo nawet w porównaniu do paliwa. Ile za paliwo pan senator płacił wtedy? Jeden, no, no jeden, jeden, dwa, czyli prawie litr mleka pokrywał. A dzisiaj paliwo ile kosztuje? Cztery i pół? Siedem, to przepraszam, ja, ja żyję w jakichś czasach. O.
Ja bym liczył, że to jest wartość złoty trzydzieści, złoty trzydzieści.
Przepraszam, walnąłem faktycznie. Ale, ale oczywiście, że, że to siła nabywcza zupełnie inna. Czyli, drodzy Państwo, reasumując, oczywiście to wybrzmiało, zwłaszcza w badaniach pani doktor. Musi rolnik, producent mleka mieć to opłacalną produkcję. Jeśli jej nie będzie miał, no to nie łudźmy się, że będzie produkował i za darmo pracował. Nikt z nas też za darmo nie chce pracować i to jest oczywiste. Jest kwestia tylko łagodzenia kryzysów. No ale i teraz przechodzę, bo zacząłem o kryzysie. Proszę Państwa, nie wiem dlaczego tak upierała się komisja. Mimo wniosków do komisarza, ja dwa razy z przewodniczącym Szumowskim, zacnym prezesem z Giżycka podpisywałem pisma. Podpisywał e, wcześniej pan premier Kowalczyk, pan minister Telus. Nie szło, no nie szło. No, ja rozumiem, że urzędnicy przed pracą się bronią, ale chcę też udowodnić Państwu, że interwencja no, jest potrzebna i spełniła funkcję w roku dwa tysiące piętnaście szesnaście. Mówiłem, że w międzyczasie, w środku jakby tego dwudziestolecia, nie w środku, trzy czwarte, mieliśmy dość poważny kryzys. On się zaczął w dwa czternaście już, ale przyszedł piętnaście i szesnaście. Cały rok piętnasty przemłóciliśmy na prośbach, błaganiach o interwencję. Oczywiście e, interwencja była tym instrumentem, ona obowiązywała od pierwszego lutego e, do trzydziestego września. Ustalona była cena, cena interwencyjna została ustalona rozporządzeniem Unii i Rady z dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące trzynastego roku na poziom dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt pięć eurocentów za sto kilo masła i sto sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt eurocenta za sto kilo odtłuszczonego proszku.
W końcu w dwa tysiące szesnastym roku, bo to kryzys objął też Europę, może było łatwiej, Unia zdecydowała się na interwencję. Te sto dziewięć tysięcy, pierwsza norma była wykorzystana od razu w pierwszym rzucie. W kwietniu zwiększyli do dwustu pięćdziesięciu, w czerwcu do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ton i to oczywiście było zrealizowane po cenach tych interwencyjnych, które przed chwilą zacytowałem. Ale w sumie było kupione około pięćset tysięcy, bo w drodze przetargowej. Ale to uspokoiło rynek, bo teraz mówię chociażby po cenach rolników, nie będę wracał do przychodów. Jeśli przed kryzysem tego roku szesnaście, piętnaście szesnaście cenę rolnikom średnio mleczarstwo płaciło złoty trzydzieści sześć, złoty trzydzieści siedem, to już w piętnastym i szesnastym cena spadła o dwadzieścia procent. Pan senator powie, nie da, ja, ja mówię o matematyce. Matematyka dla mnie jest najczystszą nauką. Tu się nie da zafałszować, bo historię można. I oczywiście spadła do poziomu sto, jeden zero dziewięć, jeden jedenaście, dokładnie dwadzieścia procent. Po tym okresie interwencyjnym cena wróciła. Wróciła. Ma sens? Ma sens. Albo chcemy pomagać, albo nie chcemy. Albo będziemy wymy-, wymyślać dziwne ekoschematy, zielone łady, inne różne, przepraszam, pierdoły w cudzysłowie, po to, żeby gnębić polskiego rolnika też w cudzysłowie, ale jak można dzisiaj świat potrzebuje żywności. Mamy wojnę jedno, drugo blisko siebie.
Panie, panie prezesie, pan się emocjonuje, a obiad czeka.
Producent mleka. <laughs> Obiad czeka. Kończę, kończę. Chciałem na tych dwóch rzeczach udowodnić Państwu, bo to jest dowód oczywisty, jak trzeba delikatnie obchodzić się z producentem mleka, żeby on nie wypadł z tej produkcji, bo później będzie kłopot. I instrumenty rynkowego wsparcia są potrzebne. Są potrzebne w okresach kryzysu. Dziękuję za uwagę.